Ladder.
Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z C S G O na moim kanale. Jeżeli materiał wam się spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień, wbijajcie też na G dwa, gdzie macie mega kozackie promki na gierki. E, my jesteśmy tutaj w globalu i lecimy ludzie sobie z e, Wingmanem kolejnym. Pasuje tutaj paczkę szybko podłożyć, ziomek u mnie po głowie.
Headshotted outside. What the fuck? He's two H P.
Dobra. Mam ich obity. Gościowi zostało jednemu dwa H P tylko, więc teoretycznie możemy pod nich zagrać tutaj dosyć mocno. Jeden tutaj mi wyskoczy. Jak tego zabiję, to drugi ma dwa H P. Dobra, drugi koleś, okej.
He's two H P, two H P.
Okej, okej. Drugi koleś ma dwa H P, więc będziemy walczyć o to. No i nie udało się go trafić, ludzie, najgorzej.
No, no.
Nie udało się go trafić, gdybyśmy go teraz wyciągnęli, to mielibyśmy pierwszą rundę dosyć ważną. E, wszystko poleciało obok. Ja ostatnio gram bardzo, ale to naprawdę bardzo dużo Valoranta. E, i powiem wam, że forma jest taka w tym Valorancie, no... O, kamerkę przestawiłem. E, dwa na dziesięć. Forma ucieka, raz jest lepiej, raz jest gorzej. Udało się tam wbić platynę. E, i w tej platynie na razie gramy. A chciałbym ludzie też tutaj dobić tam w Valorancie może jakiegoś diaksa. I tutaj przy tym globalu się utrzymać, nie? Więc lecimy sobie z takim meczykiem. Problem jest w tym, że nie mogę jakoś okiełznać myszki, nie? Ta myszka gdzieś mi ucieka. Czyli do końca nie mogę podłapać. No i patrzcie, no i dalej gość mi uciekł. Mimo wydawało się, że to jest łatwy cel, nie? E, że wystarczyło dobrze przymierzyć, ale jakoś mi tak szybko śmignął, że nie byłem w stanie go e, jakby przycelować. No i nie wiem, co jest grane. Od kilku dni ludzie tak forma mi właśnie poleciała w gierkach i nie mogę tego naprawić. Jak będzie teraz? Zobaczymy. dwa do zera. Do tyłu na razie. O Jezu, się wody napiłem. E, więc e, musimy to jakoś naprawić. Dobra, jest jedna głowa. Wyczekany gość delikatnie.
He's not on outside. Nice, good shit, man.
Jest drugi, dobra ludzie, udało się teraz dwóch ubić, ale jak widzicie dalej, refleks spóźniony, le-, refleks spóźniony ee, i no, prawie mi uciekli. Oni też byli bez broni, można powiedzieć, nie? Bo nie przekupywali kiwerek, dlatego no, wygląda to na razie jak wygląda. Przydałoby się, właśnie mówię, troszkę modyfikacja biurka mała e, i za niedługo nowe biurko będę zamawiał, więc e, tylko muszę pomierzyć. Więc czuję, że będziemy tutaj lepiej operować. Dobra, obity strasznie mój sojusznik. O, chyba widziałem tutaj zawodnika na ulicy, jak przebiegał. Tylko nie wiem, czy on jest na tym dalszym wyjściu. Tam dalej jest. Dobra, mamy go, drugi obity. E, drugi frag na naszym, e, drugi, druga runda na naszym koncie, więc dwa dwa ludzie. Te mecze na globalach będą już chyba troszkę bardziej wyrównane niż e, mecze na zwykłych wingmanach. No ale trzeba ludzie, trzeba czy trochę tutaj przycisnąć, żeby też, mimo tego, że global jest tą maksymalną rangą, fajnie raz na jakiś czas taki meczyk sobie chyba zagrać, nie? Żeby wam pokazać. Uuu.
He's outside.
Tutaj jest gość. Dobra, miał digielkę, musiałem się skupić ludzie teraz, żeby przycelować. Wiedziałem, że gość ma digla i nie ma niczego więcej e, do strzelania, więc chciałem go puszcząć, bo na daleko zabił mojego e, sojusznika, więc tutaj musiałem zagrać na spokojnie, żebym wszystko dokładnie słyszał. E, no i udało mi się go upolować. Dobra, trzy dwa. Wynik po naszej stronie aktualnie. E, kaska nam się delikatnie zgadza, więc spoko. E, co oni tam mogą grać teraz? Nie mam pojęcia. O Jezu. A sobie zaskoczyłem bez sensu, ale dobra, jeden gość obity mocno, e, low H P. E, dobra, wchodzę do tej granaty w mojego Tromelina. Czy ten Tromelin da radę ugrać tej klacza? Dwóch na jednego. O Jezu, ale głowa poszła, nie siadło, wszystko obok poleciało. No i niestety frag wpadł na konto, runda wpadła na konto przeciwników. Bierzemy szybkiego kałacha, no i lecimy z e, kolejną rundką, moi drodzy. Kolejna rundka tutaj na naszym, e, na naszym placu boju, no i trzy trzy. Wyrównane jest to, wyrównane spotkanie potężnie. Teraz trzeba ludzie ugrać. Tam czysto. Nie mam tutaj przebicia. Myślałem, że delikatnie będę mógł to przeciągnąć, ale niestety się nie udało. Dobra, wchodzi tam nejdzik. Już miał zero H P. Dobra, siadło.
Oh, nice, man.
Musiało wejść. Thank you.
I'm being carried.
Gość dostał ładnie tam z nejda, a ten dostał heada takiego przypadkowego, że to ludzie jest kosmos. E, ale udało się, udało się. Przypadkowe heady ludzie potrafią czasami wygrać rundę. E, no i cztery trzy na naszym koncie, więc to jest wynik całkiem, całkiem niezły. Dobra, lecimy dalej. E, weźmy cały czas pod uwagę to, że gramy na te globale, nie? A globale, jak to wiecie, przelewek czasami nie ma, jest biało. Potężny flash na naszym koncie, dobra, wpadło. Tu może gość być z tym smoke'u, więc tego smoke'a trzeba tak ograć troszkę. Dokładnie, jest smoke, ale też był palak. dziewięćdziesiąt dziewięć ludzi mu wziąłem, co jest w ogóle dziwnym wynikiem, ale udało się go e, tutaj spalić.
Yeah, I'll play outside.
No i mamy ludzie rundę ugraną. Widzicie, ten palak jakby ugrał nam tą rundkę, mamy trzy do pięciu, dosyć ładnie go ugraliśmy po śmierci. No i mamy ludzie, no dobry wynik. Teraz U S P-ki, U S P-ki ludzie One Tap Machine, tak zwany gościk z e, Valoranta, bo tam też jest e, jakby taki U S P, tylko się nazywa Ghost. I mamy ludzie kolejną rundę. Jeżeli chcecie materiał jakiś z Valoranta, to oczywiście dajcie znać w komentarzach, też sobie e, coś ciekawego przygotujemy. No i dobra, ogień. No spokojnie. Okej.
I'll go outside.
Jedna głowa leży. Drugi ziomek jest outside. No! Nie wchodzi nic w głowę, ludzie. Gdyby to weszło w głowę, to byśmy mogli tutaj podziałać, a tak to widzieliście, skakałem, latałem, biegałem. No i jeden tapik w głowę siadł, niestety druga głowa nam nie oddała, więc bierzemy digla i musimy teraz strzelić dwie głowy najlepiej, żeby tą rundę e, wygrać, nie? Żeby tutaj wygrać rundę na eko. Bo jak taką rundę wygramy, to mamy przewagę nad przeciwnikiem w tym momencie. Próbujemy, digielek.
Chyba coś tam widziałem. Ale nie jestem pewny. Pojedynek diglów. Magoś dostał dwa strzały. Teoretycznie przewaga po naszej stronie i jest głowa. Jest jeden head ludzie strzelony, no i mamy to. Mamy to, wygraliśmy dosyć ważną rundę, nie? Ta, ta runda była dosyć mocna dla nas, nie? I zależało nam na niej. Eee, no i dobra, teraz możemy zagrać emeczki, bo wygraliśmy na mm, anty... Zagraliśmy antyeko i wygraliśmy to. Eee, no i dobra, dwadzieścia sześć punktów ludzie na koncie, jedenaście pięć staty. Ładnie tutaj się fragami podzieliliśmy w tej rundzie. I co teraz będzie? Jest na dole dalej kolejny jakiś tutaj Diglomeister. Kurczę, pieczona. Sama głowa ludzie, sama głowa i tą głowa e, wystarczyła, żeby mi tutaj heada strzelić. Jeden za dole, drugi na górze. Czy Tromelin teraz ugra tego klacza? Gra na dwa digle. E, kolejne ludzie, jest runda na przebicie. Tego teraz dla przeciwników. O, ale tutaj ta głowa wypłakana, druga głowa też delikatnie e, chyba ustrzelona już została na przeciwniku. Teraz kolego załaduj tego Gaila i ciśnij, ciśnij tej po zwycięstwo. dziewięć ammo trochę mało. Na jego miejscu właśnie bym to przeładował. Też wiedzą, że jest do podniesienia emeczka po mnie, więc e, mogą pod tą emkę przeciwnicy jak najbardziej zagrać. Jest podejście z diglem. Czy tu będzie jakieś zaskoczenie, czy jednak gra na spokojnie? Ta kosa niepotrzebna do ręki. W tym momencie jest deagle shot, no i jest deagle shot prosto w głowę taktycznie. Ładnie rozegrana runda, ale przeciwnik poszedł po broń. Przeciwnik poszedł po broń. I need drop. Thank you. No i dobra, mamy ludzie siedem cztery wynik, więc no, przewaga po naszej stronie jak najbardziej. Dwie rundy bodajże nam brakuje do zwycięstwa, bodaj się gra do dziewięciu. No i dobra, deagle shoty ludzie. Deagle shoty robią tutaj różnicę. Jeden przeciwnik ubity, nie spodziewał się chyba tego, że mogę go tutaj wyczyć.
Ah, he's on side, I think.
Wyczuć? Jezu, wyczuć. Podobno jest on site, wrzućmy tutaj. Ojej, oj, on jest tutaj. O nie. Dobra, ładnie zbejtowany, ale prawie się sam tym nade'em rozwaliłem. Jak widzieliście, troszkę mi uciekł celownik tutaj. szesnaście H P na koncie naszym, ale udało nam się przeżyć. No jest moje statystyki, to jest dwanaście sześć, więc to jest też bardzo dobry wynik. Eee, jak na mecz z globalami. No ale powiem wam, że wbicie globala na wingmanie to nie był jakiś większy problem, nie? Nie, nie jest jakieś wielkie wyzwanie. I udało nam się to zrobić. Ale te mecze myślałem, że mogą być troszkę czasami trudniejsze. siedemdziesiąt siedem, tylko to też zależy od przeciwników. Niektóre mecze były takie, że my przegrywaliśmy do zera, a niektóre były mecze takie, że wygrywaliśmy je z łatwością. Jest osiem pięć, mecz cały czas trwa. Jak widzicie, straciliśmy teraz rundę. E, jeszcze to nie jest taka pewna wygrana. Mimo tego, że mamy trzy rundy meczowe, e, to powiem wam szczerze, że jeszcze to nie jest zwycięstwo. Remis już mamy jakby co, nie? Więc mamy zabezpieczenie tutaj na koncie. Delikatne, ale, ale do zwycięstwa jeszcze nam brakuje.
Dobra. Ojej, oj, gościu, wpadłeś mi w celownik, dziewięćdziesiąt mniej, e, przeciwnik drugi nie wiem ile, ale po co?
I'll I'll play outside.
Wszedł mi w celownik, wszedł mi centralnie w celownik.
Just just hide outside.
No i dobra, bierzemy teraz digielka. O kurczę, powiem wam, że byłem pewny zwycięstwa w tym meczu już, już mówiłem, że u, wygraliśmy mecz, będzie spoko, będzie fajnie, nie? Ale jak widzicie, osiem sześć, osiem sześć aktualnie i mecz cały czas jest tutaj na tarciu, przeciwnicy cały, cały czas nas atakują.
Yeah, he's, he has a fucking up.
Pyk. Dobra, jeden leży. Czy tu mamy brońkę do podniesienia? Mamy. Oj, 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 za tą bronią ludzie nie przepadam i nie umiem nią strzelać, ale udało się.
I got shit one.
Udało się to skończyć. Powiem wam, że H P za dużo nam tutaj nie zostało, ale żeśmy to e, jakimś cudem zrobili. Wygrana, antyterroryści wygrali. No i jeszcze goś spamuje easy, co jest bardzo niehonorowe i tak nigdy ludzie nie róbcie na rankedach po wygranym meczu, bo ten mecz prawie przegraliśmy, bo mój sojusznik tutaj akurat jakiegoś tak strzału nie zagrał, nie? Ale mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, sub, subika, dzwonek powiadomień. No i dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć wam!